Możesz przestać się gapić w ten ekran? No piszę z koleżanką, ale nagrywamy. Aha, to czekaj. Dobra, chwila. Ciekawy sposób chodzenia. No, jestem.
A few moments later.
No to cześć moi kochani, witam was Kate, jako, no to znaczy, no jesteście na kanale Zafira LPSTV. Zafira gdzieś se poszła jak zawsze. No i możemy dorwać wreszcie, żeby nagrać ten autko vlog. Aha, dziś taki autko vlog wielkanocny i jest to już trzeci autko vlog. Czwarty będzie z urodzin Zafiry. Bez oczywiście Kiry. Zaraz, zaraz. Jak to trzeci vlog? Powinien być teraz czwarty. No ale Zafira ci nie mówiła? Przez przypadek usunęła filmik i ten, no, pierwszy. Tam gdzie byłam ja? No weź, no, a byłam taka popularna. To nie fair. Co, musiałaś to pomoczyć. Teraz jest brudne. Idź stąd! Boże, kobieto!
A few moments later.
Mi wszystko, ja cię. Dobra, ustawiłam jakoś tą kamerę, żeby tej plamy nie było widać. Chodź tu! Więc dzisiejszym tematem jest Wielkanoc. To można zobaczyć po naszej, uwaga, uwaga, pięknym tle, który przedstawia urocze kurczaczki i coś tam jeszcze. Jeśli zostaniecie do końca, zobaczycie Blompes, ale prócz tego w tym filmiku przedstawimy wam różne ozdoby świąteczne na Wielkanoc oraz Zafira będzie malować jajka!
A few moments later.
No i ozdabiać takiego słodkiego króliczka. Dobra, ale na początku ozdoby. Tu będzie lokowanie produktu. Och no. Są to ozdoby świąteczne z Biedronki. No nie tylko. Dobra, zaczynamy. Widzicie kawałek opakowania. To jest z firmy doktora Oetkera. W zestawie znajdziemy 4 perłowe barwniki, naklejki 3D oraz rękawiczki. Mamy tu informację, że to jest barwnik do jajek i że na 40 jajek jest to z naklejkami 3D. I tutaj standardowy obraz. Oprócz tego mamy bardzo ładną, malowaną, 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 malowaną.
A few moments later.
Tutaj mamy wybrane naklejki z poszczególnego opakowania. Mamy tutaj również do naklejki do Zdobienia jajek. I mamy tutaj wybrane propozycje. W środku znajdziemy barwniki do jajek oraz urocze takie naklejki, jak widzimy tutaj na zdjęciu. Oczywiście mamy tutaj, że produkt jest z Polski i że mamy tyle do wyboru kolorów. Okej, zaczynamy. Z pierwszego zestawu mamy takie urocze, słodkie naklejki. Tak się one prezentują. Są mega urocze i są to właśnie te naklejki w 3D. Mam taką uroczą ciemkę <laughs> i trzy inne ciemki. Tak samo z motylkami i takie urocze biedroneczki. Biedroneczki są podwójnie, a te robaczki fruwające, że tak powiem, chociaż biedronka też fruwa, no ale cicho, ze skrzydłami, o! Biedronka też ma skrzydła.
Wow! Hello, darkness, my old friend.
Motylki i ciemki mają potrójne. No, jak to widać tutaj? Widać? Widać? No, widać. Mamy tu jeszcze jedne naklejeczki w 3D. Kwiatuszki, pszczółki i standardowe biedroneczki, ale są one już na podwójnym kleju, że tak powiem. No i są również bardzo urocze. Mamy też zwykłe naklejki, mnóstwo, mnóstwo mróweczek, takie kwiatuszki oraz takie urocze robaczki. Kolejne to <laughs> też urocze robaczki. No w sumie to samo co tutaj, tylko w innych kolorach. W opakowaniu były również takie rękawiczki zawinięte w taki słodki coś, nie wiem,
A few moments later.
folikę oraz obiecane perłowe barwniki. Fioletowy, czerwony, zielony oraz niebieski. No. W środku było takie też opakowanie, w którym nie ma nic. Oczywiście one były oddzielnie kupowane, ale trudno.
Wow!
Tego zakupu były po prostu takie foliki, które chyba nie wykorzystam. No, takie o, króliczki, takie jajeczka, jajeczka i jajeczka i jajeczka. W kolejnym znajdziemy dużo barwników. Zielony, niebieski, <laughs> jakiś, czekajcie, chyba różowy albo fioletowy, żółty i czekajcie, <laughs> i czerwony. No, dobra. Oraz obiecane dwa arkusze naklejek. Ale zacznijmy od jednego arkusza. Pierwszy arkusz się tak prezentuje. Są tutaj mordeczki, noski, okulary, takie fajne włoski, czuprynki, noski, tak jak już to mówiłam. I bardzo fajne będą jajka właśnie używając tego arkuszu. I drugie to gałki, rzęsy, okulary, wąsy i takie właśnie różne oczęta.
A few moments later.
I to jest po prostu świetnie się to prezentuje na jajka. Okej, więc takich pierdółek to by było tyle. Oprócz tego mamy jeszcze króliczka dekoracyjnego.
Opakowanie jest dość duże i nie chcę wyjechać poza kadr. Mam tu informację, że to jest dekoracja ceramiczna do pomalowania. W tle można widać moje ręce, ale cicho, nieważne. Mamy tutaj takiego uroczego króliczka, nie wiem, czy go zobaczycie, bo się odbija ja. No to jest taki króliczek i on jest do pomalowania. Trzy farbki z podstawowymi kolorami, czyli czerwony, żółty, niebieski oraz pędzelek. Tu mamy instrukcję oraz jak można pomieszać kolory. I oczywiście ostrzeżenie, żeby się nie zabić pędzlem i nie pociąć się farbami.
A few moments later.
No więc tych pierdółek omawiania byłoby to wszystko. I teraz przejdziemy do malowania jajek! Uuu! Dobra, nas tam nie będzie, będzie tylko Zafira, więc my się na razie żegnamy. Co ty robisz? Nie przytulaj mnie!
Hello, darkness, my old friend.
Ojeju, pa! Rozwaliłaś tło! Ko, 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 piłka leci już wysoko.
A few moments later. A few moments later.
Bardzo dziękujemy za oglądanie. Po co mnie tu przyniosłaś? Przestań!
A few moments later.
No i życzymy Wam miłych świąt. Dobra. <laughs> Z tego, że jest po świętach. Mam nadzieję, że spędziliście je bardzo fajnie, wesoło, z rodziną. No, jak widać, jajka trochę znikły. Zostały w sumie 4, bo jeszcze mam z drugiego koszyka. Na Instagramie widzieliście może koszyczki, także no. No. <laughs> Zafira zainwestowała w statyw. Nie chwal się. W każdym razie jeszcze pokażę Wam, jak wygląda gotowy króliczek. Tak, bo jak wiecie, <laughs> no nie wiedzieliście, Boże. W każdym razie, no nie chciałam nagrywać całego, jak to wszystko robię, no bo po prostu nie chcę Was zanudzać na śmierć i w ogóle, więc no zapraszam do zobaczenia, ha, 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 do tego koszyczka, co nie? <laughs> Ała, ona jest nienormalna. No to chodźcie zobaczyć koszyczek, la, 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 to znaczy króliczka. Ej! Ej! A ty mnie tak zostawiasz?
A few moments later.
To ja jestem maskotką kanału! Chodź tu! Tak się prezentuje króliczek. Tak wiem, <laughs> te oczy XD, ale nie patrzcie na nie. Jest w sumie całkiem fajny. No, jest całkiem niezły. W sumie nie jest tak fatalnie. Te łapki są takie słodkie, królicze. No i ogólnie tak się prezentuje. No, co tutaj mówić? No jest w dobrym stanie. Boże, co ja gadam. No jest dobry, także. <laughs> Nie, no fajny jest. O, taki królik, królik, królikowaty. No, taka figureczka, można ją tutaj sobie postawić. No, no i git. W takim razie, czekaj na mnie. My się z wami żegnamy i życzymy wam fajnego, mokrego dingusa, śmigusa, to znaczy, nie wiem, bo, czekajcie, ale mokry dingus jest w poniedziałek czy we wtorek, bo już nie wiem. No, ja też właśnie nie wiem, no ale
A few moments later.
dobra, nieważne. Też nie, dzisiaj jest śmigus dyngus. O matko, to trzeba kogoś oblać. Dobra, w każdym razie my się z wami żegnamy. Cześć! Juhu! Ała! Lampę!
Och, kwiecień, kwiecień. Powiedzielibyście, że jest kwiecień? Ptaki! No ale kwiecień jest. No pięknie na polu, no leje. Czyli, Boże, jakby lało, to byłoby dobrze, no ale śnieg pada. Cześć moi kochani, ja jestem Zafira, czyli Kate. To znaczy... Z czoła lecą mi łzy. Czekajcie. Takie przejęcie akcji. Wam różne ozdoby świąteczne na wielka... Ugh, ptaki! Widzicie kawałek opakowania jest to z doktora... Jak to się czyta? Doktor Oetker? Dobra, chyba od doktora Oetkera, tak. To jest... Jestem piękna. Piękny statyw. Kurde, on jest taki ładny, nie? To nie? Śliczny jest. Ech, nieważne. Ta taśma w tle, kurczę. Tak, nie. Dobra, czekaj. Co ty, Kate, robisz, Boże? Możesz stanąć, nie umrzesz. Nie, bo teraz zasięg nie widać. Jezu. Jeszcze. Dobra. No, no. Ugh. Chwila.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.